Siemanko, tu Radio Wy oczywiście jesteście na kanale Radio Flat Out i zaczynamy w miejscu, gdzie poprzednią relację live zakończyliśmy, czyli e, wjeżdżają teraz e, auta e, przednio-napędowe ośki, bo nie tylko, jak się okazuje, jutro będę w mojej relacji więcej opowiadał o klasach, ale tym razem zaliczymy również mocniejsze samochody. Nie chciałbym powiedzieć szybsze, bo tak jak widzieliście, również potrafią dosyć mocno walczyć.
I teraz niech ucieka, niech ucieka, niech chłopaki się tam z tyłu biją. Łukasz Kulesza broni się przed
Witam, witam. Mam nadzieję, że mnie słychać. Wow!
Przemek Latos.
Coś tam się zepsuło w Megane Maxi.
Widać, że już odzyskał tempo, będzie gonił.
Jakby bieg wypadł. Coś nie tak z napędem.
Bardzo proszę starać się ukończyć tą kwalifikację, żeby została ona zaliczona. A za chwilę na mecie będziemy mieli
Tak jak widzicie, problemy z przeniesieniem napędu, a tam jest walka. Do ostatniego metra. <laughs> Cięcie.
To był znak. Dobra, czekaj, bo jedzie tam.
Cudowne uzdrowienie.
Super National, w którym pojadą Łukasz Skoł, Robert Dąbrowski, Paweł Rogalski, Tomasz Michał, Paweł Myślik.
Nie wiem, dlatego nie idziemy i teraz lepiej idzie. Tata? O cicho. Ale jak się go uczepię, to będzie... Bo ty masz nie...
Dobra, zmienimy miejscówkę trochę. E, dajcie znać, czy w ogóle mnie słyszycie. Teraz akurat jest drobna przerwa. Chociaż już słyszę, że auta ruszają. Pojedziemy na drugą trybunę. Idziemy, idziemy. W międzyczasie opowiem, co się dzisiaj działo. No przede wszystkim bardzo dobry występ Maćka Kuli. Dużo się działo w supercarach, dlatego chciałbym wam tą walkę też pokazać, bo no laminaty sypały się dosyć mocno. Piękna walka Przygońskiego ze Stanikiem. Tego chyba <laughs> rzadko tutaj świat rallycrossowy widzi, czyli wyprzedzanie na Joker Lapie. Myślę, że o tym będzie głośno w mediach. I co? Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony.
Dajcie znać, czy w ogóle mnie słychać. Teraz jest dużo głośniej niż wcześniej.
Łukasza Cola, każdy zawodników ma teraz bezpieczny dystans przed sobą, jaki za sobą mogą jechać.
Jest więcej ludzi. Dajcie znać też, jak Kubica sobie poradził. Widziałem tam komentarz Trantytel, że oglądałeś, że jesteś już teraz również. Dzięki Trantytel, że słuchasz. Postaram się głośniej mówić, chociaż tutaj chyba ciekawsze jest zdecydowanie widowisko. Okej, może opowiem o tym, co się dzieje teraz. To jest klasa dwa National. Tu są auta z napędem na jedną oś, co nie oznacza, że to są auta przednionapędowe, ponieważ Audi Łukasza Cola, to takie zielone Audi bodajże S jeden, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, no to jest tylnonapędówka, więc to jest taka mocno prototypowa konstrukcja. To jest dokładnie to auto, ale jeździ również z Polo z silnikiem diesla.
Jeszcze
Wiwat publiczności. Dru- druga trybuna tym razem jest naprawdę dosyć mocno oblegana.
Rafał Nowak, Paweł Polska.
I parada do mety. Zobaczcie, co robią kibice.
Jak się cieszą. Już wcześniej na poprzednim live'ie mówiłem, że no kibiców tym razem nie jest tak dużo, jakby być mogło, jak na tak dobre widowisko. E, tak naprawdę impreza dopiero wczoraj się otworzyła dla kibiców. Tak wstępnie miała być zupełnie zamknięta, miało być ograniczenie mm, tylko do dwóch mechaników na zespół i nikogo więcej. W ostatniej chwili, bodajże wczoraj, e, mm, władze zgodziły się na trzysta biletów. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, ile jest osób. Mocno pod słońce, pod słońce jest. Dajcie znać, czy w ogóle coś widać. Oj. <laughs> Chyba się koło Łukasza e, wyrwało w Oplu Adamie. Jakoś dziwnie stoi. Auto straciło napęd. E, no zobaczymy, co dalej będzie. No to taka, taka, takie miejsce trudne do ominięcia. Pierwszy zakręt. Ciasno. Zobaczmy, czy będzie jakaś walka. No i właśnie, zobaczymy, jak zawodnicy zachowają się. Czy tutaj nie będzie jakiegoś konfliktu. Bardzo ładnie wszyscy wyminęli. Coś tam się dymi spod koła. Wydaje mi się, wydaje mi się, jest to zdecydowanie zapach opony. Wydaje mi się, że opona po prostu jakąś część body kitu ociera. Ale się dymi coraz mocniej. Mam nadzieję, że to widać. Dajcie znać, czy coś widać.
Teraz na torze, no niestety już ta opona coś tam została jeszcze ostatnimi siłami. No i to trzecie miejsce, bo szybciutko do niego dojeżdża Tomek Kozak.
Walka do ostatniego metra. U, ciężko powiedzieć, kto wygrał. Widzę, że na prawym kole absolutnie już nie ma opony w czarnej Ibizie. Myślę, że zaraz to zobaczycie, jak auto będzie zjeżdżać. Ojej, tu się coś bardzo złego dzieje. Zobaczcie. To nie tylko opona, tam jest absolutnie przestawiony MacPherson cały. Więc tak naprawdę, e, no, się udziało. Teraz pewnie będzie chwila przerwy, trzeba będzie zebrać zwłoki z toru, ale trzeba przyznać, że służby tutaj bardzo szybko działają. No to nie jest pierwszy incydent, właściwie po każdym biegu zostaje jakiś samochód na torze. To jest właśnie rallycross, tym się różni od rajdów, tym się różni od wyścigów. Tu nie ma miękkiej gry. Szczególnie było widać to w wyścigu, w biegu supercarów, dlatego postanowiłem je-, jeszcze jedną dzisiaj transmisję live nagrać, bo naprawdę walka w pierwszym zakręcie Wicika, Przygońskiego, Staniszewskiego, gdzie no spora część laminatów <laughs> poszła w powietrze, a pamiętajmy, że tam już jest drogą. Później piękny Piękna gonitwa Staniszewskiego za Przygonem. E, tak naprawdę Przygon dopiero ustąpił na szutrze, no bo gdzie indziej. Tam właśnie Staniszewski czuje się najlepiej. Na Joker Lapie e, było wyprzedzanie. To jest takie mocno niestandardowe miejsce, bo rzadko się e, zdarza, że dwa auta jadą koło siebie na Jokera, no i tym bardziej tam się wyprzedzają, więc duża gratka dla kibiców. Mam nadzieję, że część z tej walki będzie widać w materiale, który się pojawi jutro. Czeka więc mnie długa noc, bo chciałbym również zmontować materiał na Motolab. Jeżeli nie znacie tego kanału, to zapraszam. Więc jutro, mam nadzieję, przed dwunastą na obu kanałach pojawią się filmy. No ale Rallycross to nie tylko to, co się dzieje na torze. Tu jest dosyć bogate życie w padoku. Widać walkę mechaników, no ale też są rozmowy. Ja dzisiaj, tak jak mówiłem Wam wcześniej, jestem na zaproszenie Money Motorsport. Dzisiaj jest premiera ich nowego, można powiedzieć nowego Lancera, bo dosyć mocno przebudowanego względem tego, co było w zeszłym roku. Są tam drobne problemy z pompą dyfrów, dlatego auto czasem się robi po prostu jednonapędowe, bo przednia szpera puszcza i ten napęd losowo ląduje raz na przód, raz na tył. Troszkę Maciek z tym się uporał poprzez jazdą na najniższej mapie dyfrów. Wtedy pompa jest mniej obciążona i to działa. Myślę, że też Maciek jeździ chyba dosyć mocno agresywnie w porównaniu do innych zawodników. Szczególnie to widać w ostatnim za- zakręcie, który jest szutro, który jest asfaltowy, ale dosyć mocno pokryty szutrem. No i tam są naprawdę grube boki, kibice się cieszą. Maciek jeździ w klasie Super Nation... Yy, przepraszam, pomyliłem się, Maciek jeździ w klasie Supercars, ale light, czyli no, auta względem wizualnym przypominają te potwory z najmocniejszej klasy, ale mocowo tak nie jest. Mocowo jest to auto podobne do R cztery z rajdów, zwężka trzydzieści trzy milimetry, dwa zero turbo oczywiście, mocy w zależności od paliwa, w zależności od palca stroiciela powinno być około trzystu dwudziestu koni, u Maćka jest mniej, jedzie dzisiaj na seryjnym pożyczonym silniku od Sebastiana Lutego. Skrzynie w tej klasie mogą być albo płowe, albo seryjne. E, zobaczcie, pierwszy zakręt, walka będzie na pewno sroga.
Został Joker Lapa i wskakuje do tego bolidu dla Michała Kunę. Łukasz Tyszkiewicz starał się naciskać na Damiana Litwinowicza, ale podjechał na szybę.
Dzięki, Marcin, za opis.
Teraz tam musi uważać na atakować Michała Kunę. Joker Lap przytrzymał wewnętrzną i Damian Litwinowicz jedzie za Romanem Czocheralem. Niektórzy obaj jedynie Joker Lapie. A z przodu Kuba Kowalski próbuje tam podwieźć Łukasza Tyszkiewicza, ale obaj nie jeżdżą w tym sporcie od wczoraj, więc jak się Polak już atakuje teraz
Tutaj walka na pewno będzie do ostatniego metra, jest bardzo ciasno.
Łukasz Jan Joker Lapa próbuje Kowalski piąte miejsce. Doskonale w startu Michała Kuny. Tej przewagi troszeczkę chyba brakuje i zawodnicy już po Joker Lapie są dość blisko.
I ostatnie okrążenie.
Układania jeszcze tutaj nic się na początkowym odcinku nie wydarzy. Jeżeli to ciśnienie zawodnicy wytrzymają, to tak powinni dojechać do mety.
I meta. Zobaczcie, jak kibice dziękują za, za emocje na torze.
Bardzo ładny walka.
No i teraz będzie krótka przerwa. Tor jest przerwany, więc myślę, że nie ma sensu, żebym dalej nagrywał. E, widzimy się za chwilę. Cześć.